Dzień dobry, dzień dobry. Ja tutaj czekam z biszkoptem. Wczoraj wieczorem, gdzieś koło 21, tak mnie naszło, żeby zrobić ciasto. Będę robiła je na raty. Wczoraj upiekłam biszkopt, teraz będę robiła warstwę z jabłkami, a później na koniec, jak to wszystko stężeje, to ubiję śmietanę i posypię to czekoladą. Jadłam takie ciasto u cioci, było przepyszne, naprawdę, ale to będzie mój pierwszy raz. Wcześniej nigdy sama go nie robiłam. Biszkopt zrobiłam z 3 jaj, więc naprawdę super wyrósł. Nie będę tak teraz, nie nagrywałam, kiedy robiłam biszkopt, więc po prostu tutaj wyświetli Wam się przepis, ale biszkopt jak biszkopt, możecie sobie zrobić z własnego przepisu. Chodzi o to, żeby ten spód jednak nie był duży, ale żeby było sporo tej warstwy z jabłkami. Tak jak Wam mówiłam ostatnio, bardzo mało piekę i mnie naszło. Teraz są takie piękne jabłka, w ogóle bardzo duży wybór różnych odmian. I tutaj muszę Wam powiedzieć, że musicie po prostu być dobrymi obserwatorami, jeżeli chodzi o kolejny etap. Będę dodawała do tych jabłek wodę, albo nie będę dodawała, po prostu trzeba ocenić, czy one są takie soczyste, czy raczej bardziej suche i trzeba je podlać wodą. Podobnie z cukrem. Jeżeli to będą takie słodkie jabłka, to w ogóle nie trzeba dodawać cukru. Jeżeli będą kwaśne, no to już zależy od Was, czy wolicie takie słodkie ciasto, czy takie bardziej orzeźwiające. Jabłka obrałam sobie, wydaje mi się, że one są bardzo soczyste, więc z tą wodą to tak na oko, ale generalnie to minimalnie pokroję sobie je. Nie chcę ich ścierać na tarce, tylko chcę właśnie takie kawałeczki. Nie muszą być jakieś idealnie równe, ale ładnie to będzie później wyglądać. Nie wiem, czy nie za dużo tych jabłek jak na taki mały biszkopcik, w sensie mała średnica. Jeżeli okaże się, że jednak tych jabłek jest za dużo, to resztę poprzekładam sobie do pucharków, dam na to bitą śmietanę i po prostu będzie taki deserek. Chcesz mi pomóc? Możesz troszeczkę tutaj dać soczku z cytryny. Wyciśnij.
Dlaczego?
A żeby nie zrobiły się takie ciemnobrązowe. O, super.
Czekaj, to jeszcze nie jest cały soczek. Bo cytryna ma bardzo, bardzo dużo soku. Leci jak z wyciskarki.
Leci jak z wyciskarki. Tutaj mam jabłuszka, które widzieliście, jak kroiłam. Janek tutaj dodał troszeczkę soku z cytryny. Teraz to przerzucam na patelnię. Będę podgrzewać delikatnie, mieszając. Naszykowałam sobie wodę i cukier. Ja lubię słodkie ciasta, więc ja troszeczkę cukru dam. A co do wody, to zaraz zobaczymy. Liwia tutaj walczy, bo widzi jabłka na patelni. I co to mówisz? Co tam jest? Niam, niam. Dam ci później, albo dam ci całe jabłuszko, dobrze? Myślę, że one już są prawie, prawie gotowe. Dodam odrobinę cynamonu. Ja akurat mam cejloński. Zachęcam Was do poczytania sobie właśnie o cynamonie cejlońskim. Ja czytałam sporo. On jest ponoć najzdrowszym cynamonem, który występuje i ma ogromny wpływ na nas. No oczywiście dałam tutaj cukier, więc idealnie nie jest. Dodam też galaretkę cytrynową. Na pewno jedną całą sypię, a z drugiej może łyżkę. Przełożę sobie to do wysokiego garnka, będzie łatwiej mi to mieszać. To nam po prostu musi wystygnąć. Najpierw to zostawię na blacie, a później myślę, że żeby przyspieszyć, to na chwilę włożę to do lodówki. Przyjechałam teraz z tyłu koło hali, szukam Grześka, jedziemy na budowę. Pokażę Wam, jak tam teraz sporo się zmieniło. Nasz dom już wygląda całkiem inaczej. Chodzi tutaj o elewację i to naprawdę coraz bardziej zmienia. O, jest i on, jest i Grzesiek z drugą kamerą.
Patrzcie, na dwie kamery nagrywają, ale tutaj się dzieją rzeczy niemożnością to jest.
Ja pojadę autkiem, a Grzesiek wózkiem widłowym, bo musi dostarczyć chłopakom materiał.
Siadaj!
Co?
Siadaj!
Ja jadę autem chyba.
Nie, z przodu siadaj na pne.
No dobra. Jedziemy za nim, bo nam ucieknie. Na budowę mamy blisko, dlatego część materiałów trzymamy u siebie na hali i dopiero wtedy, kiedy zaraz będą potrzebne, przewozimy je.
Prace trwają, ja skorzystam tutaj z nowego zjazdu. Grzeniek na pewno z roboczego. No i to się chwali. Grzesiek, widzę, że klej do styropianu, oczywiście elastyczny, bo to grafitowy styropian, kończy się, więc chyba już duża część ocieplona.
No trochę zostało jeszcze.
Trochę zostało, ale ja najbardziej to się boję, bo to ja liczyłam, ile styropianu tutaj zamówić, że popełniłam błąd, ale już wczoraj dzwoniłam do hurtowni i pan powiedział, dobra, nakleję karteczkę, że jest rezerwacja na panią Bardowską, więc w razie W jestem uratowana.
Nie doszacowaliśmy. I braki są chyba w styropianie, w kleju też. Mm.
Grzesiek, za mną ścianka garażu wygląda niemalże jak do pozowania i do robienia zdjęć. Fajnie to wygląda, naprawdę. Każdy etap cieszy. Chłopaki tutaj idą jak burza. Wszystkie produkty, jakie mamy, to w sumie wykonawca nam polecił, ponieważ ma sprawdzone od lat, a my z Grześkiem wiadomo, że się na tym nie znamy, bo nigdy nie ocieplaliśmy nic. Wybraliśmy ciepły styropian, 20 cm grubości. Produkty to z firmy Kreisel i one są w sumie od początku, bo tutaj akurat, nie, przed domem był klej do styropianu, później siatka, do siatki, do płytek.
Jak się nie znamy, jak ty się na wszystkim znasz.
Ufamy. Ja się na wszystkich znam?
Tak.
Jestem mądra sowa.
A jak się na wszystkim znasz, to proszę. Łap się za ten.
To wygląda jak mikser. Takie ciasto ci tu zaraz wyrobię z błotkiem.
No to dawaj.
To jest chyba ten klej, nie? To na pacę.
Tak, to jest klej. Nie wiem, Ania, nie znam się, ty się na wszystkim znasz.
Ja się zdziwiłam. Wiecie, czym się zaskoczyłam? Że na przykład kupując klej trzeba zwrócić uwagę, do jakiego on jest styropianu. Czy do tego białego, czy do grafitowego. Mi się wydawało, że jak...
No ja przy tym zamówieniu się pomyliłem niestety.
<laughs> No, mi się wydawało, że po prostu styropian elewacyjny, no to już jedno, ale jednak nie. Pomóżcie mi, bo nasz dom, nasza stodoła będzie ciemna, w takich kolorach szarego. I teraz Marek, który jest tutaj szefem ekipy, zadaje mi pytanie, na jaki kolor tutaj zrobić te sufity pod balkonem? Na biało to chyba będzie za duży kontrast, nie? Nie wiem, jeżeli macie jakieś zdjęcia, to podeślijcie. No kończy się ten styropian, ale chyba nie będzie tragedii. Mam nadzieję, że wystarczy. Wczoraj sobie tutaj trochę na budowie robiliśmy jaja. Grzesiek bawił się w różdżkarza i szukał wody. Wrzucę Wam to, co nagrałam, trochę w innym wymiarze, ale mam nadzieję, że ten pan się na nas nie obraził. Jak będziemy mieć wodę?
Jest woda, nie?
Wynajmę męża, sprawdzi Wam działkę.
Ale co to? Ten w dół tak ma iść?
Ja nie wiem, nie popsujmy tego panu. Jednak chyba będzie problem z własną studnią.
Muszę się położyć prawie na ciasto. I teraz coś, czego nie lubię, z czym mam naprawdę problem. Wczoraj z ciocią rozmawiałam i mówiła mi właśnie, jakbym się nie starała, to zawsze krzywo ukroję biszkopt. Nóż niby jest długi. Kiedyś zamawiałam sobie takie ringi do cięcia, ale okazało się, że jakaś za mała średnica i nie przejdzie mi to. Nie będę tego kroić na plastry, tylko tutaj sobie te brzegi skroję troszeczkę, żeby było równe, bo widzicie, brzegi są bardziej podniesione do góry. Widziałam, że są takie noże strunowe i chyba sobie takie coś zamówię, bo to mi ułatwi życie. Dobra, rada cioci. Ania, pooglądaj ją sobie najpierw. Ja może ciociu okulary ubiorę najpierw. Może to mi pomoże, może tu jest problem. No powiem Wam, że nie jest źle. Zobaczcie, jest całkiem, całkiem okej. Równiutko się wydaje. To jest to, co ścięłam. Trochę już podjadłam. To jest takie pyszne. Zostawię trochę dla dzieci. Biszkopt przełożyłam z powrotem do blaszki, w której piekłam go, dlatego, że jeżeli będę tutaj wykładać tą warstwę z jabłkami, żeby mi to porządnie w tym stężało. To już jest takie wszystko tężejące, więc powykładam to na ciasto. I do lodówki na co najmniej godzinę. Jasiu nie może się doczekać, więc kroimy. Tak, Janek?
Tak.
Dobra, zobaczymy, co tu mama wymyśliła. Janek.
Galaretka już jest zrobiona.
Zastygła?
Zastygła.
O, to jak Jasiu mówi, to tak musi być. Jasiu to się zna. Podasz talerzyk?
Tak.
Proszę bardzo. To jest porcja dla ciebie. Tak wygląda w przekroju. Ale jak ładnie ukroiłam, w sensie jak ładnie podzieliłam biszkopt.
Na dokładkę.
Żartujesz? Tak ci smakowało? Ja widzę czekoladę na buzi.
Szkoda czasu.
Grzesiek, dopiero cię teraz zobaczyłam.
Że?
Jak się ubrałeś?
A jak się ubrałem?
No, ładnie.
T-shirt?
Nie, spodnie inne niż zawsze.
No właśnie, mam inne niż zawsze spodnie i to znaczy, że już wyglądam ładnie.
Tak. A ja mam buty inne niż trampki.
No. Idziemy na wychodne małe, szybkie.
Kino?
Zresztą, chodźcie z nami. Poważnie chcesz ich zabierać?
No właśnie tak się grubo zastanawiam na ile.
Na ile?
Na chwilę.
Na chwilę i na tyle. <laughs>
Grzesiek, jesteś głodny?
Nie.
Nie? A podjadałeś coś?
Nie, no ten chlebek. Tą bagietkę, co to robiłeś.
A, my dzisiaj bez obiadku jesteśmy.
No.
Mieliśmy iść na sushi, ale z uwagi na lokalizację to jednak postawiliśmy na włoską knajpę.
A my tego sushi nie będziemy zamawiać?
No w końcu zrobiłam rezerwację tam w tej włoskiej.
A, ja myślałem, że my zjemy, pójdziemy do kina, popcorn, a sushi do domu.
A to jeszcze można tak zrobić, to na szybko zadzwonię, co?
Ania, no, to nie widzę innej opcji. Nie, nie odbierzemy, nie będziemy mieli czasu.
Miejsce, no.
Jest?
Jest.
Co, ja już auto zamknąłem? Aha.
Grzesiek, czy ja cię muszę uczyć?
<laughs> Ja myślę, auto zamknąłem, siedzi w środku, zamknąłem.
No, otwiera się chociaż na randce. Ja już pierwsze pytanie do Grześka, tylko wychodzimy, a będziemy chodzić za rękę czy nie? Bo nie mam sprawdzonych butów i nie wiem ile...
A co? A w tych butach się ciężko chodzi z rękę?
Nie, za rękę się we wszystkich chodzi łatwo.
Mm. Legnica.
Pamiętasz, jak dzień przed ślubem szukaliśmy, gdzie my się możemy wyspowiadać? U nas już się nie dało i tutaj przyjechaliśmy na ostatnią chwilę do spowiedzi i się udało.
I co? Tak?
Właśnie w katedrze.
Że nikt nam nie chciał rozgrzeszenia dać w innych kościołach?
Nie, po prostu przecież u nas są msze w niedzielę, w tygodniu to
W tym kościele, w tym. Samo mięso, Ania. Porządna kolacja.
niemalże jak na keto.
Co nie?
Grzesiek, ty bardzo lubisz zakupy, więc przed kinem jeszcze jakiś shopping. Żart.
Po jedzeniu zapomnij.
Ulubiony Grześka popcorn, mój już też. Ale pamiętam, jak pierwszy raz dałeś mi spróbować, co bym się zwariował. Popcorn z karmelem. Nie smakował mi, ale jadłam.
Na jakim świecie ty żyłaś, by nie wiedzieć takich rzeczy? Gdzie my jedziemy? Na -1, to jest 0. Na jaki film idziemy? A dobre w ogóle jedzenie było? Dobre było.
Dobra.
No.
Nie było pyszne, ale dobre.
Co, Ania, kończymy wieczór, co? Kino było, pojedliśmy. Masz jeszcze popcorn został.
Grzesiek chce to zabrać dla Jasia, a ja nie chcę się zgodzić, bo to w aucie wysypiemy pewnie.
Co? Pół kubła zostało dla Jasia.
Tak trochę z mojej inicjatywy, co? Wyszło wszystko.
No trochę.
Zarezerwowałam stolik, kupiłam bilety, ale ty porozmawiałeś z babcią.
Ja z babcią porozmawiałem, no mamy w tym swój udział razem.
Tak, fajnie było.
Ale my jesteśmy niewyraźni, Ania.
A to przez to światło.
Nie, w ogóle nie jesteśmy niewyraźni. Teraz może tak.
Fajnie było, a szykuje się kolejny taki w październiku i to nie jeden.
Gdzie?
Kupiłeś jakieś bilety, coś mówiłeś na Big Cyc?
No na koncert we Wrocławiu. W hali stulecia.
Nie mów nic, nie mów, bo zaraz wszyscy kupią i pójdą z nami. A tak to może się <laughs> jakoś zamaskujemy.
Pa.
Pa. Nie pożegnałam się z wami, więc teraz całkiem inny dzień już jest u nas. Właśnie wróciłam z pola, nazrywałam trochę dyni. To są dynie Hokkaido, u nas są w gminie Dożynki. Dożynki są w niedzielę 19 w Olszanicy, więc jeżeli macie ochotę, to wpadajcie. Jakaś gwiazda ma być wieczoru, koncert o 22.
Ale się rozmyłaś.
Rozmyłam się przez tą cukinię, że tam włożyłeś przed ekran, przed kamerę. I co? Daję trochę dyni do dekoracji, więc żegnam się z wami i udanego weekendu.
Pa.
Ale ładne, co?
No.
Wezmę dwie do pieczenia. One są pyszne. Ta odmiana. Jasiu jak zobaczy, to będzie: mamo, robimy Halloween? A dziadek jak to usłyszy, to zawału dostanie. Grzesiek, nie rób mi jakichś takich ujęć.